Krójkanty? Croissant. Krójkanty z farszem. Z obłędnym nadzieniem czekoladowo-orzechowym stworzonym przez... Przez Bogdana, u nas Bogdan piecze, ale nie wiem, kto nadziewa, z góry przyjeżdża. Były vis-a-vis bułeczek bagej. Gej to ja wiem, ale zawołam koleżankę, bo u mnie słabo z angielskim. Daga, daga? Pani coś mi tu harczy. Nie, nie jest pijana. Daj mi koda na krójkanty. A wie pani, że pierwszy przepis na croissant pochodzi z tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego? Daga, daga, bo ja tu mam lekcję historii. Weź na biegu. O, i jeszcze gumy do żucia. A wie pani, że gumy do żucia są balonowe, niebalonowe i rozpuszczalne. Po kodzie znam. trzydzieści pięć czterdzieści dziewięć. Wie pani, kiedyś było... Było taniej, wiem, wiem. Tą historię znam aż za dobrze. Au revoir. Rezerwuar. Auf Wiedersehen. Daga, daga? No, nawiedzeni ci ludzie, ci powiem. Kiedyś tego nie było. Nie było.